W związku z wichurami, które niedawno przeszły nad Polską, na terenie polickiego cmentarza wiatr wyrządził wiele szkód. Na kwaterach widoczne były uszkodzone nagrobki, rozbite znicze, zwiane wiązanki, porozrzucane odpady komunalne oraz powalone drzewa. Podczas porywów wiatru spadło również wiele gałęzi z drzew.
Na terenie administrowanych cmentarzy wiatr wyrządził wiele szkód. Przede wszystkim były to, to dwa drzewa, które spadły, które podczas silnego wiatru miały uszkodzony system korzeniowy, co skutkowało ich przewróceniu. Uszkodziły one znacznie dwa nagrobki. Również spadające gałęzie uszkodziły około trzech nagrobków, takich, które mamy w tej chwili odnotowane.
Za usunięcie złamanych gałęzi i drzew na cmentarzach komunalnych odpowiada Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Policach. Pracownicy sukcesywnie usuwają skutki wichury, dlatego mieszkańcy proszeni są o nieusuwanie na własną rękę powalonych drzew.
Dysponent grobu w przypadku uszkodzenia nagrobku w wyniku upadku drzewa czy też gałęzi może złożyć stosowny wniosek z roszczeniami dotyczącymi powstałych szkód na terenie cmentarza skierowany do Z G K I M w Policach. Wszystkie wnioski będą rozpatrywane indywidualnie przez ubezpieczyciela. We wniosku powinien się znaleźć, powinny się znaleźć dokładne dane osoby ubiegającej się o odszkodowanie, dane dotyczące szkody oraz opis i wartość szacunkowa naprawy.
Wartość szkód będzie wyceniana na podstawie wartości nagrobka. W tym celu dysponent grobu powinien udać się do firmy, w której zakupił grób, w celu pozyskania informacji o jego wartości bądź załączyć do wniosku stosowny dokument potwierdzający jego wartość. Wnioski należy kierować do Z G K I M przy ulicy Bankowej osiemnaście lub do działu obsługi urządzeń komunalnych przy ulicy Tanowskiej osiem.